Ja y, działałam na rzecz profilaktyki antynowotworowej y, od momentu, kiedy się ujawniłam, że choruję. I to też było jednym z takich działań, że skoro pracowałam w telewizji, miałam raka i już wszyscy wiedzieli, że mam raka i wszyscy wiedzieli, że na głowie mam peruki, peru, perukę, a przyklejone mam rzęsy, to też działało na dziewczyny tak, że moje wszystkie przyjaciółki poszły się zbadać. Miałam informacje i wiadomości od dziewczyn, że poszły, zrobiły badania. To była wielka fala z jednej strony wsparcia dla mnie, z drugiej strony fala takiego pójścia, żeby się zbadać. To było dla mnie bardzo, bardzo ważne. Natomiast, natomiast osiem lat to jest bardzo dużo, jeśli chodzi o medycynę i podejście do profilaktyki. To podzielę to na takie dwa bloki. Po pierwsze, medycyna. Mój trójujemny rak piersi teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest zupełnie inaczej leczony niż w dwa tysiące siedemnastym. Minęło zaledwie osiem lat, a dziewczyny teraz z trójujemnym rakiem piersi dostają refundowaną immunoterapię, o której ja mogłam pomarzyć. Za moich czasów tego nie było, a immunoterapia zwiększa szanse na przeżycie. To jest niebywałe. A ten drugi blok, czyli profilaktyka, to jest tak, że to, co mnie najbardziej cieszy, że kobiety przestają się coraz częściej wstydzić, że chorują, nie boją się poprosić o pomoc, nie chowają się w czterech ścianach pod kocem, tylko zakładają chustkę na głowę albo w ogóle z łysą głową wychodzą na osiedle z pieskiem czy, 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 czy po bułki. Nie ma to już w tym momencie żadnego znaczenia. W tym dwa tysiące siedemnastym, kiedy ja chorowałam, no, wzorowałam się i czerpałam motywację z dziewczyn, które opisywały swoje leczenie, ale były ze Stanów Zjednoczonych czy z Hiszpanii i tam była po prostu większa otwartość i nikogo nie dziwiło to, że dziewczyna mówi o przebiegu leczenia. Więc ja obserwowałam tamte dziewczyny. Teraz polskie dziewczyny mogą obserwować polskie dziewczyny, które chorują i motywują, nie wstydzą się, pokazują. I widok y, łysej, chorej dziewczyny na ulicy coraz rzadziej wywołuje szok.